Całe życie, Piast Gliwice, całe życie, Gliwice, całe życie, Piast Gliwice. Nasze nasze życie, Piast Gliwice. Całe życie, całe życie. Hej!
Jeszcze raz.
Hej!
Jeszcze raz.
Piast Gliwice gol, ole ole! Piast Gliwice gol! Piast Gliwice gol! Piast Gliwice gol, ole ole! Piast Gliwice gol! Piast Gliwice gol! Piast Gliwice gol, ole ole!
A my soje, piasticie, piasticie, lekarz! Piasticie, piasticie, lekarz! Życie, Piast Gliwice, hej, hej! Całe życie, Piast Gliwice, hej, hej! Całe życie z wariatami to jest to. Całe życie Piast Gliwice, kocham go. Jeździć, jeździć, dopingować, fanem być. I niebieską, i czerwoną drogą iść.
To jest nasze Okrzei, to jest nasz dom, nasze życie. Piast Gliwice to jest nasze Okrzei, to jest nasz dom, nasze życie. Piast Gliwice.
Ten z kurnika, hej, hej, to nie skacze, ten z kurnika, hej, hej, to nie skacze, ten z kurnika, hej, hej, całe życie Piast Gliwice, hej, hej, całe życie Piast Gliwice, hej, hej, całe życie Piast Gliwice, hej, hej!
G K S, G K S, Gliwice sportowy, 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 uderzy nam do głowy, do głowy, do głowy i za to go kochamy, kochamy, kochamy. G K S, G K S, G K S, Gliwice sportowy, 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 uderzy nam do głowy, do głowy, do głowy i za to go kochamy, kochamy, kochamy.
Tu jest nasze okrzei, tu jest nasz dom, nasze życie, Piast Gliwice.
To jest nasze okrzei, tu jest nasz dom, nasze życie, Piast Gliwice. To jest nasze okrzei, tu jest nasz dom, nasze życie, Piast Gliwice.
Ja jestem z Gliwic, uwielbiam Piasta, a Piast to chluba naszego miasta. Niechaj nam żyje Piast nasz kochany, Piasta kochają siostry i mamy. Gliwice zawsze najlepszym miastem, wszystkie chłopaki tylko za Piastem.
Całe życie z wariatami to jest to. Piast Gliwice, kocham go. Jeździć, jeździć, dopingować, fanem być. I niebieską, i czerwoną drogą iść.
Piast Gliwice, gol!